Wiedzieliśmy, że to jest bardzo ciężki przeciwnik, bo znając Gino, widać, jak zmienia różne ustawienia. Widać, że jest to bardzo agresywny zespół, który podchodzi ciągle do pressingu i widać było od początku, że nie potrafiliśmy tak rozgrywać piłkę, jak chcieliśmy, bo byliśmy... Zespół Korony był bardzo, bardzo blisko. Duży wpływ miało na pewno dzisiaj warunki pogodowe, bo nie wiem jak u góry, ale na dole nie dało się oddychać i tu chwała zawodnikom, bo rzeczywiście stanie z boku było ciężkie, a co dopiero bieganie i to muszę ich pochwalić tutaj za to, że bardzo dużo ambicji włożyli i też to, że <clears throat> ten cały tydzień trenowaliśmy bardzo ciężko i tak trochę musimy tą przygodę pucharową też wyrównać i tak to dzisiaj było. No nie potrafiliśmy tego środka pola utrzymać. Tutaj zbyt łatwo traciliśmy tą piłkę, ale bardzo istotną rolę odegrał Michał Helik na ławce, że bardzo szybko zagrał piłkę i to chwała piłkarzowi, który nie gra, bo to widać, że nie jest nikt obrażony, tylko stara się pomóc temu zawodnikowi, który gra i tu bramka, którą strzelił Hanka, na pewno uspokoiła ten mecz. Drugą połowę już, mimo że Korona stawiła wszystko na jedną kartę, to mieliśmy mecz pod kontrolą i nie było, obawialiśmy się na pewno tego słońca, które było w tej końcówce, bo każde długie podanie było trochę ryzykowne i to wiedzieliśmy. No, brakuje nam jeszcze takiego cwaniactwa, żeby zamknąć mecz, ale dla mnie najistotniejsze dzisiaj jest to, że zdobyliśmy bramkę, ale że graliśmy do zera, bo to jest to, co długo oczekiwaliśmy, a nerwowość na pewno u zawodników była z tego powodu, że no, trzeba pamiętać, że z Pogonią przegraliśmy ostatnią kolejkę, później z Dunajską Stredą nie wygraliśmy i przegraliśmy z ŁKS-em, także zawsze jest to trochę niepewności w zawodnikach, gdy trzy mecze u siebie się nie wygrywa. A co do Lucjusza, to ocenię go pozytywnie, mimo że zszedł, widać było, że później mu trochę sił zabrakło i ten brak młodzieżowca pokazuje, że my mamy dwa mecze, 6 punktów, także nie jest tak źle z tymi młodzieżowcami u nas i na pewno Struzik dał dobrą zmianę, bo był agresywny i w kolejce na pewno Pik czeka, szkoda, że miał uraz i jest jeszcze wielu zawodników, których chcieliśmy skorzystać, no ale po prostu nie ma możliwości. Jest to trudne dla tych wielu piłkarzy, którzy trenuje, dlatego jeszcze raz uważam, że większość trenerów powinna się odezwać i powinna powiedzieć o tej czwartej zmianie za młodzieżowca, bo wtedy korzystalibyśmy z większej ilości piłkarzy i byłoby to może zdecydowanie łatwiej.